Granice państw też mogą być atrakcją turystyczną, zwłaszcza jeśli są trzy w jednym miejscu, co oznacza, że poświęcając pięć minut można być w trzech krajach. Tak jest właśnie tu, na trójstyku granic Polski, Czech i Niemiec w gminie Bogatynia, między miejscowościami Porajów, Hradek nad Nysą w Czechach i Zittau w Niemczech. Jest to jedno z sześciu trójstyków granicznych w Polsce. Granica tych trzech państw przebiega na Nysie Łużyckiej, w miejscu, gdzie wpada do niej czeska Lubota. Na trójstyku stoją maszty z flagami trzech państw oraz flaga Unii Europejskiej. Spory kamienny obelisk, drewniana rzeźba kobiety o trzech twarzach z gołębiem i mniejszy obelisk z tablicą w trzech językach. Tutaj rozwija się wspólnie Europa na pamiątkę pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku. Tablicę odsłonili przywódcy trzech państw w dniu wstąpienia Polski i Czech do Unii Europejskiej. Są tu aleje spacerowe prowadzące do polskich miejscowości, a także ścieżka łącząca Trójstyk z ośrodkiem wypoczynkowym Kristina. W kilka minut stąd można dojść nad malownicze małe jeziorko. Po polskiej stronie Trójstyku są ławeczki, miejsce na ognisko, drewniana rzeźba, Krzyż Pojednania Narodów wzniesiony w dwa tysiące siedemnastym roku przez Stowarzyszenie Inicjatywa Chrześcijańska Zło Dobrem Zwyciężaj oraz flaga Rzeczypospolitej Polskiej. Po stronie czeskiej znajduje się kamienna rzeźba, symboliczny trzystronny granitowy obelisk, drewniana dzwonnica oraz flaga Republiki Czeskiej. Z kolei po stronie niemieckiej krzyż oraz maszt, na którym wisi flaga Republiki Federalnej Niemiec. Warto dodać, że czesko-niemiecko-polski punkt Trójziemia był świadkiem zmian, którymi Europa Środkowa przechodziła przez ostatnich siedemdziesiąt lat. Powstał dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku na podstawie umowy poczdamskiej. Wówczas granica państwowa między Niemcami i Polską przesunięta była w kierunku zachodnim do linii Odra-Nysa. Trójstyk był przez wiele lat niedostępny. Granice państwowe nawet między przyjaznymi krajami byłego bloku socjalistycznego zostały zamknięte i dobrze chronione. Zmiana nastąpiła po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku wraz z otwarciem nowych przejść granicznych. Od tego czasu nie stoi nic na przeszkodzie, aby odwiedzać to symboliczne miejsce.
W dwa tysiące czwartym roku Trójstyk stał się świadkiem gwiezdnej chwili Europy, wielkiej uroczystości rozszerzenia Unii Europejskiej. Proces otwarcia granic został zakończony w dwa tysiące siódmym roku, kiedy Czechy i Polska stały się częścią strefy Schengen. Czesko-polską granicę można przekroczyć przez mostek na potoku Lubota. Brzegi Nysy Łużyckiej łączył jeszcze niedawno tak zwany Most Niebiański w odległości dwustu metrów od Trójstyku. Z powodu złego stanu technicznego został jednak zburzony. Obecnie miasta Hradek nad Nysą, Zittau i Bogatynia dążą do zbudowania mostu tuż przy zbiegu obu strumieni. Warto dodać, że to miejsce jest także miejscem spotkań lokalnej, trójnarodowej społeczności. Co roku w rocznicę wstąpienia Polski i Czech do Unii Europejskiej pierwszego maja odbywa się tu festyn z muzyką na żywo, lokalnymi produktami i atrakcjami dla dzieci. Co roku odbywają się też tutaj nabożeństwa ekumeniczne. Aby dotrzeć na Trójstyk, najlepiej zaparkować auto na jednej ze stacji benzynowych po stronie polskiej lub po czeskiej, w pobliżu przejścia granicznego Porajów-Hradek nad Nysą. Po czeskiej stronie wzdłuż Nysy Łużyckiej można przejechać się wielokilometrową ścieżką rowerową.